Cześć, jestem Magda, witajcie na kanale Madena Handmade. Jest to kanał, który ma być docelowo poświęcony głównie tematyce haftu komputerowego. Dlatego też dzisiaj postanowiłam, że nagram Wam małą ściągę na temat pięciu akcesoriów, które warto mieć, kiedy zaczynacie przygodę z właśnie haftem komputerowym. Myślę, że część z tych akcesoriów przyda Wam się nie tylko właśnie w przypadku haftu, natomiast jeżeli jesteście zainteresowani właśnie taką tematyką, to myślę, że te kilka przedmiotów na pewno Wam się przyda i jakby możecie sobie je dopisać do listy takich must have rzeczy, które musicie mieć, no jak to w, jak to w przypadku must have. Pierwszą z takich rzeczy i podstawową, oczywiście nie ma haftu bez nici. Ja osobiście używam nici Madeira Polyneon czterdzieści. Ja kupiłam sobie właśnie tego typu pakiet w dniu w zasadzie i w, tam, w tym samym sklepie, gdzie kupowałam hafciarkę. Tutaj mam zestaw osiemnastu nici w takich dość podstawowych kolorach, ale jednocześnie dość w szerokiej gamie kolorystycznej. Oczywiście tutaj nie są wszystkie nici, które kupiłam w tym zestawie, ponieważ sobie już troszkę podmieniłam, na przykład tego koloru nie było, tego koloru nie było, za to były biały i nie pamiętam jaki. Natomiast tego, właśnie takie kolory sobie też dokupiłam, bo dokupiłam sobie też nić fluorescencyjną. Na razie wykorzystałam ją w dwóch haftach i faktycznie jest fajne to, że jest fluorescencyjna, więc jeżeli macie okazję, to absolutnie Wam polecam. Natomiast te nici uważam, że mają bardzo fajne kolory, jest zresztą bardzo duży wybór tych kolorów, są dość łatwo dostępne, ponieważ można je kupić w zasadzie w każdej pasma-, pasmanterii internetowej bądź w każdym sklepie poświęconym tematowi haftów i szycia, więc jak najbardziej ja uważam, że są to nici godne polecenia. Nie próbowałam żadnych innych, być może nici firmy Ariadna, bodajże jak dobrze kojarzę nazwę, nie wiem, równie dobrze się sprawdzają. Póki co Wam tego nie powiem, myślę, że gdzieś w przyszłości zrobię takie testy nici. Natomiast jeśli chodzi o te Madeira, to jak najbardziej uważam, że są godne polecenia, jak wspomniałam, zwłaszcza że tych kolorów jest mnóstwo i można je dokupywać w zasadzie pojedynczo, nie trzeba od razu kupować takich zestawów, tylko jeżeli, nie wiem, macie ochotę na prostsze hafty czarno-białe bądź czarno-czerwone, na przykład rzucam tutaj, no to możecie sobie pojedyncze nici kupić. Koszt takiej nici pojedynczej, jak dobre, dobrze kojarzę, to jest około osiemnaście złotych za tysiąc metrów.
Generalnie mogę powiedzieć, że te nici są dość wydajne. Do tej pory zużyłam tylko jedną szpulkę nici, a zajmuję się haftem już no w zasadzie pół roku, więc no mogę powiedzieć, że są dość wydajne. Co prawda nie haftuję codziennie, haftuję tylko wtedy, kiedy jakby jest konieczność albo czuję wenę, jakby tego nie nazwać. Natomiast faktycznie starczają na bardzo długo, więc tym bardziej takie nici mogę polecić. Albo w takim zestawie, albo pojedynczo, tutaj nie ma żadnego znaczenia. Kolejną, kolejnym typem nici, które jakby najbardziej Wam, jak najbardziej Wam polecam, są nici do bębenków dolnych. One są troszeczkę innej jakości niż te nici jakby standardowe do haftu. Ja osobiście mam nici w dwóch kolorach, białą i czarną. Dopasowuję sobie je do koloru nici, które jakby, którym haftuję obecnie dany haft. Jeżeli chodzi o te nici, w zasadzie tutaj nie ma nic wiele do powiedzenia. Tak jak mówię, one są troszeczkę inne, nie błyszczą, na pewno nie są takie plastikowe, nie wiem jak to nazwać. Wydaje mi się, że są bardziej naturalne, natomiast dzięki temu dużo łatwiej je rozróżnić, więc nawet jeżeli, bo one wszystkie mają takie naklejki z kolorami, tutaj akurat jest Bobbin Fill Madeira, więc stąd można się jakby dowiedzieć o tym, że to są nici do bębenków dolnych. Natomiast jeżeli stracilibyśmy te naklejki, dość łatwo je rozróżnić od tych nici standardowych. Taka szpulka ma tysiąc pięćset metrów. Jeżeli chodzi o cenę, to też chyba jest w granicach y, tych osiemnastu złotych, kilkunastu na pewno, nie sprawdzałam dokładnie, zresztą ja Wam powiem jedną cenę, a Wy i tak możecie znaleźć inną, więc tutaj jakby ceny nie mają takiego znaczenia w tym filmie, y, ale są to też nici bardzo łatwo dostępne, chyba dość popularne. Nie wiem, nie szukałam nici innych firm tego typu, więc ciężko mi powiedzieć, jaka jest konkurencja dla nich, no ale myślę, że jest to coś, co w zasadzie nie, musicie mieć, bo yy, no, uważam, że trochę szkoda byłoby zużywać nici standardowe do bębenków, nawet nie wiem, czy to jest możliwe. W każdym razie nici do bębenków dolnych, do bobinów, jak są uroczo nazywane, dlatego ta nazwa Bobbin Fill, yy, stąd kolejny must have w naszym rankingu, że tak powiem. Kolejna rzecz, która jest bardzo, bardzo potrzebna, to są takie nożyczki. One są zagięte delikatnie. To są małe nożyczki hafciarskie. E, są dość potrzebne, ponieważ po pierwsze wygodnie się nimi ucina takie małe nitki, które wystają, bo wiecie, w hafcie, komputer-, w hafcie komputerowym często takie niteczki zostają gdzieś, one teoretycznie powinny być złapane i wciągnięte pod spód, ale nie zawsze się to udaje. E, tak samo jeżeli wycinamy jakieś mega delikatne i dokładne fragmenty typu, nie wiem, jakieś aplikacje na przykład, no bo w momencie, kiedy robimy aplikację, to oczywiście hafciarka nam obszywa taką pierwszą nicią ten materiał, natomiast później musimy go dokładnie wyciąć tak, żeby hafciarka obrodził, obrobiła nam te brzegi i żeby ten materiał gdzieś tam nie wystawał, nie robił nitek. Więc no te, te nożyczki są jak najbardziej potrzebne, są ostre. Generalnie ja te, akurat ten egzemplarz dostałam z hafciarką Janome w zestawie. Nie kupowałam jeszcze żadnych innych, na razie póki mam te, nie wiem, czy one się zużywają, nie wiem, czy one się mocno tępią, na razie się sprawdzają, więc jakby mam tą jedną parę, jeżeli przyjdzie mi, przyjdzie potrzeba, że będę zamawiać jakieś inne, to pewnie sobie poszukam y, jakichś ciekawych, zwłaszcza że widziałam, że są w różnych kształtach, jakieś żurawie, jakieś jednorożce. Generalnie kojarzy mi się to z <laughs> AliExpress, bo y, tam widziałam takie rzeczy, aczkolwiek na mnóstwo, y, w, wie, w bardzo wielu takich sklepach internetowych są też takie odmiany. Nie wiem, czy to są właśnie takie nożyczki ściągane z AliExpress, nie wiem, czy, y, czy to są produkcje jakieś tam, powiedzmy, niemieckie, AliExpress to podróba. W każdym razie takie standardowe z takim plastikowym uchwytem jak najbardziej się przydają. Więc jak najbardziej Wam polecam takie nożyczki. W zasadzie bez nich nie da się haftować, bo uciąć nitkę dokładnie to no, generalnie no nie da się, po prostu się nie da, nie bez powodu są dodawane do standardowego wyposażenia hafciarki. Nie wiem, jak jest w innych hafciarkach, jak wyglądają takie zestawy, natomiast no tutaj bardzo się cieszę, że jest to coś, co dostałam tak po prostu, a jednocześnie jest coś, co jeżeli nie dostaniecie, to będziecie musieli sobie zorganizować, bo bez tego się nie da, jak wspomniałam. Kolejne nożyczki, które są dość istotne, to są duże nożyczki krawieckie. Ja te akurat mam z Ikei, one się świetnie sprawdzają. Ważne, to jest bardzo ważne, żebyście mieli nożyczki krawieckie, które są ostre, ostre są na całej długości. Generalnie zanim sprawiłam sobie ten egzemplarz właśnie z Ikei, to używałam takich zwykłych nożyczek do papieru, a ja jakby główne, yy, główne pole mojej działalności to jest szycie maskotek, więc po zakończeniu tego szycia, tego haftu, nazwijmy to, yy, muszę wyciąć cały, całą tą maskotkę jakby z materiału i dopiero wtedy przewlekam ją na prawą stronę, no i mogę ją wypychać i zaszywać. I na samym początku używałam zwykłych nożyczek do yy, papieru chyba nawet, bo takie miałam w domu, do wycinania ich z, właśnie z, do, do wycinania tego materiału. I powiem Wam, że to była gehenna. Takie nożyczki są tak niewygodne, nie mają tej ostrości do materiału, więc no, nie dość, że się namęczyłam, to jeszcze bolały mnie palce i niemalże otarłam się odciski. Na szczęście <laughs> nie trwało to długo, więc tych odcisków się nie dorobiłam. Aczkolwiek myślę, że jeszcze tydzień albo kilka dni byłoby spokojnie już po fakcie i miałabym dłonie załatwione. Natomiast takie nożyczki akurat te w Ikei kosztują około dwu-, chyba dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia cztery z groszami, więc jak najbardziej je polecam. Wiem, że, y, jakby fenomen, y, no, nożyczek Fiskars też jest dość znany, w sensie nożyczki fra-, y, krawieckie Fiskarsa są bardzo często polecane, możecie ich znaleźć w wielu sklepach, na wielu stronach internetowych i zakładam, że, y, jakby taka renoma tych nożyczek nie bierze się znikąd, natomiast są one jakieś cztery pięć razy droższe od takich nożyczek. Nie wiem, czy są dużo ostrzejsze, nie wiem, czy są lepiej wy-, może wyprofilowane, wypoziomowane, dociążone tutaj w, w, w tym elemencie, gdzie, nie pamiętam, w tych uszach, za które się trzyma. Natomiast ja osobiście no nie musiałam tych nożyczek nie wiadomo skąd sprowadzać, nie wiadomo gdzie kupować. Mam, jest, mieszkam w Krakowie, więc Ikeę mam, e, na miejscu i tak jestem w Ikei. Nie powiem, że dość często, ale czasami, więc te nożyczki na pewno, e, nie są moją ostatnią parą właśnie nożyczek z Ikei. Świetnie się sprawdzają. To, jak ich pierwszy raz użyłam i jak, e, łatwo mi było ciąć ten materiał, to jest nie do po-, nie do pomyślenia, więc jeżeli macie, nie wiem, jeżeli ktokolwiek z Was jeszcze, y, jest w sytuacji, gdzie tnie materiał zwykłymi nożyczkami, mam nadzieję, że tak nie jest, ale jeżeli się tak zdarza, to naprawdę zmieńcie sobie to i zamówcie nożyczki do materiału. Nie muszą być z Ikei, nie muszą być chyba najlepsze Fiskarsa. Natomiast, e, nożyczki krawieckie, takie porządne, ciężkie, ostre na całej długości, to jest to, czego każdy, kto pracuje w pracowniach krawieckich, hafciarskich, kto pracuje z materiałem, no tego potrzebuje, więc, e, no, jak najbardziej moja rekomendacja do takich nożyczek, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, chociaż wątpię, no ale nigdy nic nie wiadomo. Kolejną rzeczą, którą musicie mieć w momencie, kiedy zajmujecie się stricte haftem komputerowym, to flizelina. Ja używam takiej flizeliny, y, z Madeiry, tak samo. Y, to jest flizelina bodajże, y, trzydzieści centymetrów szerokości, chyba pięćdziesiąt metrów. Ją się dostaje w takiej rolce akurat. Są oczywiście inne flizeliny, ale no nie wiem, ja używam od początku tej, jestem zadowolona. Mam jeszcze jakąś inną w kolorze czarnym, ale jest dużo twardsza i do, do innych rzeczy ją używam. Natomiast flizelina jest w zasadzie konieczna do każdego haftu. Ona nam, y, utwardza, że tak powiem, materiał, usztywnia go, y, i powoduje, że jednak nie zwija się on przy igle, nie marszczy. Jeżeli oczywiście to wszystko jest bardzo do, znaczy dość dobrze napięte, czy napięte tak jak powinno być, y, no to flizelina jest je-, jakby tutaj rzeczą, bez której się haft nie odbędzie. Ja chyba przy pierwszym czy dru-, za pierwszym razem wydaje mi się, że spróbowałam schaf-, zahaf-, wyhaftować coś bez flizeliny. Skończyło się tak, że materiał mi się zwinął i jeszcze w ten, to, mm, bębenek dolny gdzieś tam w, w nić zamotał, coś tam, coś tam, były jaja. W każdym razie no dało się to naprawić, wyciągnąć i tak dalej, ale już więcej nie popełnię tego błędu i flizelinę oczywiście używam wszędzie. Czasami, jeżeli jest potrzeba, to nawet dwóch warstw, a zdarza się taka sytuacja, więc no bez tego no nie ma co odpalać hafciarki, bo tylko sobie zniszczycie materiał i, i nic z tego nie będzie, nic ładnego z tego nie wyniknie. W każdym razie, yy, tak jak mówię, ja używam Madeiry. Jest to chyba jedna z najpopularniejszych firm, firm generalnie, które zajmują się akcesoriami do haftu, więc też są, no nie wiem jak to, oczywiście mówię, najpopularniejsze w Polsce. Z tego co wiem, to jest niemiecka firma, więc mam nadzieję, że, że tutaj takie, takie zdanie, że niemiecka jakość jest dobrą jakością, nie, nie będzie jakieś błędne. Natomiast, no tak jak mówię, flizelina tej firmy jest ok. Na necie na pewno znajdziecie też mnóstwo innych flizelin różnej grubości. Nie będę Wam się teraz rozpowiadać na ten temat, bo szczerze mówiąc nie używałam innych, nie wiem jak to wygląda. Tak jak mówię, ta mi się sprawdza i do haftów na koszulkach, i do haftów y, y, maskotek, czy, czy na takich pluszach, i do haftów na jakichś tam grubszych, bardziej sztywnych materiałach, bardziej miękkich, więc no tutaj na moje potrzeby to jest jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o szerokość, to akurat pasuje do takiego najszerszego tamborka, jaki mam, czyli ten trzydzieści sześć na dwadzieścia. Yy, jakby pasuje idealnie, to jest kwestia tylko rozwinięcia i od-, ucięcia odpowiedniej długości. Oczywiście nożyczkami krawieckimi, bo to po prostu idzie świetnie i mega prosto. Potem wszystko sobie dopieszczamy małymi nożyczkami, yy, hafciarskimi, nie zapominając o niciach do bębenka dolnego, no i oczywiście wybierając odko-, odpowiedni kolor, e, nici do haftu. Także to jest taki mój podstawowy zestaw, który według mnie każdy, kto, tak jak wspomniałam, interesuje się haftem komputerowym, musi mieć, a myślę, że i taka flizelina, i takie nożyczki, jedne czy drugie, e, no przydadzą się w zasadzie w każdej pracowni związanej z materiałem, a póki co myślę, że w niedługim czasie przygotuję Wam kolejny film z tej serii, kolejne pięć rzeczy, które mogą Wam się przydać właśnie w pracowni haftu komputerowego, powiedzmy, a póki co ponownie <laughs> żegnam się z Wami, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentowania, może macie jakieś pytania, może coś sami polecicie do właśnie takiej pracowni, co się może przydać nie tylko mi, ale też innym haftującym. I zapraszam na kolejny film, który postaram się, żeby był już niedługo, żebyście nie czekali i mieli jak najszybciej najświeższe wiadomości z frontu, z Madena Handmade. Zapraszam do mojego sklepu, gdzie link podaję w opisie. Zapraszam do, na moje fanpage, na Facebooka, zapraszam na Instagrama. Wszystko, wszystko, do czego Was zapraszam, podlinkuję na dole. I oczywiście przede wszystkim zapraszam na kolejny film. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!